Gmina Trzebiatów leży w północnej części województwa zachodniopomorskiego. Położona nad Bałtykiem i malowniczą rzeką Regą gmina do dyspozycji turystów oddaje siedem tysięcy miejsc noclegowych i liczne atrakcje. Historia Trzebiatowa sięga dziewiątego wieku. To jedno z najbogatszych w zabytki kultury materialnej miast Pomorza Zachodniego. Trzebiatów jest prawdziwym rajem dla miłośników historii. Nie bez przyczyny nazywany jest Kazimierzem Północy. Po zaliczeniu lekcji historii w mieście, pozostałe atrakcje gminy warto obejrzeć z perspektywy końskiego grzbietu. W stadninie koni Nowielice, dzięki doświadczonej i przyjaznej kadrze instruktorów, z pewnością pokochamy konie i nauczymy się na nich jeździć. Rzeka Rega to najdłuższa i jedna z najczystszych rzek Polski Północnej. Wpada do Bałtyku w Mrzeżynie, nadmorskim kąpielisku, które jako pierwsze w Polsce otrzymało błękitną flagę. Ekskluzywny, międzynarodowy znak jakości przyznawany ekologicznie czystym i bezpiecznym kąpieliskom. W Polsce tylko kilka plaż może poszczycić się posiadaniem tego znaku. Mrzeżyno to piękne, złociste plaże, liczne ośrodki wypoczynkowe usytuowane w pasie nadmorskiego lasu oraz doskonały klimat z bogatym w leczniczy jod powietrzem. Zapraszamy na pełne słońca, zabawy i przygody wakacje w gminie Trzebiatów.